Niezwykła historia kobiety, która lecząc nowotwór piersi dowiedziała się, że jest w ciąży. Magda Prokopowicz, żeby uratować życie siebie i dziecka, swoje i dziecka, musiała podjąć dramatyczne decyzje. Teraz ma dwuletniego synka, a choroba się cofnęła. Całą tę historię będzie można poznać dziś o dwudziestej trzeciej dziesięć w Jedynce w cyklu Na własne oczy. Film dokumentalny Aliny Mrowińskiej Magda, Miłość i Rak. Teraz relacja Marcina Wikły.
Amputacja obu piersi to był dla Magdy szok, tym bardziej, że właśnie była w trzecim miesiącu ciąży. Nowotwór zjadał ją i zaczął zagrażać dziecku.
Każda kobieta w ciąży mm, raczej myśli o tym, że będzie jej się zbierał pokarm w piersi, a nie, że tych piersi nie będzie miała.
To miał być tylko pierwszy warunek podjęcia walki z chorobą, potem miała być długa i wyczerpująca chemioterapia.
Większość lekarzy zdecydowanie nalegała, żeby usunąć tę ciążę. Nawet e, włoski lekarz, u którego byliśmy na konsultacjach wcześniej.
Jakby ten fakt cię zmobilizował do walki gdzieś tam. To, że jesteś w ciąży i jesteś odpowiedzialna nie tylko za siebie.
Dziś na oddziale onkologii mały Leon czuje się jak u siebie. W końcu odwiedza człowieka, któremu zawdzięcza życie. Doktor Jerzy Giermek, onkolog. To on zadecydował, jakie leki podać ciężarnej Magdzie.
Pan doktor cię uratował, wiesz? Gdyby nie pan doktor, to...
Nie no, pan doktor, pan doktor mu dawał chemię w wieku <laughs> bardzo młodym, prawda? Jesteś jednym z najmłodszych obywateli w tym kraju, którzy chemię dostawali, tak?
Leon urodził się dwa tygodnie po ostatniej chemioterapii. Silny i zdrowy chłopiec. Ocena dziesięć punktów. Magda pamięta jak przez mgłę, że Bartek przytulił jej synka do twarzy.
No i to najpiękniejsza chwila w, w naszym życiu.
Rok później nastąpił kryzys, jakiego się nie spodziewali.
Znajomy lekarz z Katowic powiedział, że, żebym się przygotował że do, do tego, że żona zacznie panu znikać.
Po kolejnym roku leczenia Magda jest już zdrowa fizycznie, a psychicznie silna jak nigdy dotąd.
Dzisiaj mam takie poczucie, że, że ja nie umrę.
Jest miłość, ta miłość była, jest i będzie. Dzięki niej próbujemy konstruować to życie na nowo, jak gdyby urządzać się po wojnie.
A kiedy mają chwilę zwątpienia, przypominają sobie najbardziej magiczne momenty w życiu.
Jak wychodziliśmy ze szpitala z Leonkiem, na niebie pojawiły się dwie tęcze jednocześnie.
Tęcza nazywana jest uśmiechem Boga. Do Magdy, Bartka i Leona uśmiechnął się wyjątkowo szeroko i szczerze. Marcin Wikło, Wiadomości.